Dzień dobry Państwu, Tomasz Szwejgiert, wydarzenie dnia. Szanowni Państwo, Jarosław Kaczyński porozumiał się z Tadeuszem Rydzykiem i porozumiał się z hierarchami kościelnymi i robią ofensywę w związku z chęcią powrotu, czy próbą powrotu Jarosława Kaczyńskiego do władzy. Wiecie Państwo, zaatako- Rydzyk zaatakował nawet Karola Nawrockiego. Jarosław Kaczyński jest zły, że Karol Nawrocki nie działa tak, jakby Kaczyński to sobie wyobrażał, że Karol Nawrocki odciął się od PiSu, e, pozornie schował się w Bieszczadach, a tak naprawdę e, robi swoje. To znaczy e, no, szykuje swoje ugrupowanie. Pewnie będą razem z Mentzenem e, próbować stworzyć ugrupowanie, które wyprzedzi PiS. I wiecie Państwo, Jarosław Kaczyński e, uzyskał poparcie Tadeusza Rydzyka. Przypominam Państwu, że na początku kandydowania Nawrockiego Rydzyk pomijał Nawrockiego. Nie, nic o nim nie mówił. Dopiero później, kiedy była wizyta Sławomira Mentzena w Pałacu Prezydenckim i wyraźnie się mówiło, że Duda ma poprzeć Sławomira Mentzena. Wtedy, to wtedy, kiedy Sławomir Mentzen wyszedł taki nabuzowany z tego spotkania i, i mówił te głupoty do, do pani Justyny Dobrosz-Oracz, no, łagodnie zasugerował jej, że ona nie zrozumie tego, co, dlaczego zadaje pytania, po co on był i jaka, jaka jest tutaj jego cała polityka, znaczy cała jego, jego polityka, co oni uzgodniali z prezydentem, a pani redaktor zadała mu po prostu pytanie, w jaki sposób on chce przeznaczyć więcej pieniędzy na zbrojenia, zmniejszając podatki. No, <laughs> to było, to było rzeczywiście niemądre. I wiecie Państwo, teraz, kiedy Nawrocki gra swoją grę, Kaczyński próbuje go dyscyplinować. I Kaczyński używa pomocy księdza Rydzyka. Pamiętajcie, że później już Rydzyk poparł Nawrockiego. To znaczy wtedy, kiedy po tym spotkaniu, o którym Państwu mówię, kilka dni po tym spotkaniu Duda, który również nie popierał Nawrockiego. Pamiętacie Państwo taki spektakularny gest, kiedy wyciągał z marynarki kopertę i mówi, no jest kandydat jeszcze oczywiście, no doktor Karol Nawrocki musiał wczytać z tej koperty, to jest bzdura. W wyjęciu kartki z tej koperty. To było celowe pokazanie, że nie przywiązuje wagi tej kandydatury. No i później e, zabrał, już Kaczyński mu kazał, zabrał na pokład samolotu prezydenckiego do, e, lecąc do Rydzyka, Karola Nawrockiego. Oni lecieli e, tam w związku ze zorganizowaną e, obchodami, e, uroczystością i takimi e, podziękowania Polakom, Polakom, którzy ochraniali e, Żydów w czasie wojny. Tak. No, Nawrocki, Nawrocki był tam e, razem z Dudą. Ta wizyta została we wszystkich mediach opisana. Nawrocki został przyjęty przez Rydzyka. Rydzyk powiedział parę ciepłych słów, no ale teraz Rydzyk wkracza do akcji, wspomagając Kaczyńskiego, no bo Nawrocki odcina się od PiSu. I co mówi Rydzyk? Ojciec Rydzyk upomniał Karola Nawrockiego na Jasnej Górze. To mu się nie spodobało. Ojciec Tadeusz Rydzyk zabrał głos na Jasnej Górze. Czy to jest Onetem? Karol Lewandowski napisał to, szanowni państwo. Ojciec Tadeusz Rydzyk zabrał głos na Jasnej Górze na temat prezydenta Karola e, Nawrockiego, elekta prezydenta. Dyrektor Radia Maryja wyraźnie nie był zadowolony z faktu, że polityk nie przybył na pielgrzymkę rodziny Radia Maryja. Pouczył go wprost sprzed ołtarza. Myślałem, czy się nie skusi, <laughs> mówił nieco rozczarowany duchowny. Pielgrzymka rodziny Radia Maryja, jedno z najważniejszych wydarzeń w kalendarzu tej wspólnoty. Zwieńczeniem uroczystości była msza święta pod przewodnictwem biskupa Lityńskiego. Jak co roku pielgrzymka zgromadziła tysiące wiernych oraz liczne grono polityków i osób publicznych sympatyzujących z Radiem Maryja i tak dalej, i tak dalej. Szczególnym echem odbiło się przemówienie ojca Tadeusza Rydzyka. Pod koniec wydarzenia podziękował obecnym politykom, ale też zdecydował się na publiczną krytykę nieobecnych, zwłaszcza jednego. Mowa tu o prezydencie e, elekcie Karolu Nawrockim. Redemptorysta nie krył zawodu faktem, że na pielgrzymce zabrakło prezydenta elekta Karola Nawrockiego, który już niebawem ma objąć najwyższy urząd w państwie. W swojej pełnej aluzji wypowiedzi ojciec Rydzyk zasugerował, że Karol Nawrocki powinien był pojawić się na Jasnej Górze, a jego nieobecność może być sygnałem niezrozumienia wagi tego wydarzenia. No, no jak to może być, że się Rydzykowi nie podporządkowuje? Wiecie Państwo, Karol Nawrocki i Sławomir Mentzen, owszem, oni doceniają rolę Rydzyka, ale kierują się już do tego elektoratu młodzieżowego, który no, został odstręczony od Kościoła i młodzież coraz mniej się zajmuje Kościołem.
Kochani, wszystkim ogromne dzięki, no i tym posłom, i tym zakazanym też, bo to PiS ze wszystkimi po kolei, z panią minister od prezydenta, a tak myślałem, pani minister, czy nie skusi się prezydent, czy mu Duch Święty podpowie, żeby przyjechać. Mnie się wydaje, że mu podpowiadał. Czekamy na jedno i drugie. Mówił Tadeusz Rydzyk, odnosząc się do urzędującego prezydenta Andrzeja Dudy, który też nie uczestniczył w pielgrzymce. I teraz słuchajcie Państwo, ciepłe słowa dla kogo skierował Tadeusz Rydzyk. No, szkoda, że Jarosław Kaczyński tego człowieka nie, nie, nie zrobił kandydatem na prezydenta. No, żartuję oczywiście. W zupełnie innym tonie ojciec Rydzyk wypowiedział się o Danielu Obajtku, byłym prezesie P K N Orlen. Nie tylko wyraził wdzięczność za jego obecność, ale z, też z entuzjazmem ogłosił, że po zakończeniu nabożeństwa Obajtek będzie podpisywał swoją książkę zatytułowaną Jeszcze nie skończyłem. Eee, zeznawać. <laughs> Zeznawać, nie dodać. Kochani, ale tu jeszcze mamy bardzo ważną osobę. Pan Daniel Obajtek jeszcze jest tutaj. To trzeba już iść, panie Danielu, spieszyć się, ale po błogosławieństwie tam przy pomniku kardynała Wyszyńskiego będzie podpisywał książkę. Jeszcze nie skończyłem. To nie jest obietnica, tylko zapewnienie. Szanowni Państwo, rzeczywiście to jest kuriozalne, ale pamiętajcie, że to jest działanie Jarosława Kaczyńskiego. Jarosław Kaczyński uruchamia Kościół, uruchamia hierarchów kościelnych do tego, żeby jednak Karol Nawrocki, żeby Sławomir Mentzen nie mieli możliwości tutaj no, grania pierwszych skrzypiec. Wiecie Państwo, również elementem tych działań była fatalna wypowiedź biskupa Wiesława Meringa i posłuchajcie. Biskup Wiesław Mering w aktach figuruje jako T W Lucjan. <laughs> Tak, no, on, Kaczyński ma te akta Służby Bezpieczeństwa i oczywiście oto kim jest moherowy biskup. Biskup Wiesław Mering z Włocławka w trakcie sobotniej mszy na Jasnej Górze dla uczestników pielgrzymki rodziny Radia Maryja powiedział między innymi, że rządzą nami ludzie, których samych siebie określają jako Niemców. Na jego słowa zareagował minister spraw zagranicznych Radosław Sikorski, a publicysta Tomasz Terlikowski ogłosił tezy głoszone przez duchownego jako głupie, skandaliczne i niechrześcijańskie. W przeszłości hierarcha, który sam określił się jako moherowy, wielokrotnie szokował swoimi wypowiedziami oraz nieskrępowanym głoszeniem poglądów politycznych. Od lat ciągnie się też za nim sprawa współpracy ze Służbą Bezpieczeństwa P R L jako tajny współpracownik o pseudonimie Lucjan, której duchowny zaprzecza. Pamiętajcie Państwo, że Mering używa taśm, które były puszczane na W łamach te, telewizji, w antenie telewizji Republika, te taśmy, w których Donald Tusk i mecenas Giertych żartują sobie o tym, o tej, o tej niemieckości, kpią z tego. Biskup e, robi z tego takie sztuczki socjotechniczne i mówi o tych, o tych właśnie, o tej niemieckości, coś, coś, coś wyjątkowo ohydnego i szczególnie przy takiej uroczystości religijnej. I zareagował na to, zareagował na to Radosław Sikorski. Uprzejmie informuję księdza biskupa Meringa, że związek rodzinny z Niemcami mam taki, że brat mojej babci, ksiądz zakonnik Roman Ziętarski, zaliczył pięć lat Dachau. Prycza w prycze z błogosławionym Michałem Kozalem, pańskim poprzednikiem. Do słów duchownego odniósł się w T V N dwadzieścia cztery publicysta Tomasz Terlikowski. Apelował, aby inni biskupi zareagowali na słowa Meringa. Trzeba powiedzieć zupełnie jasno, biskup Mering wobec innych, wobec obcych, ale także wobec tych, którzy się z nim nie zgadzają, nie zachował się jak Jezus Chrystus, nie zachował się jak Samarytanin, zachował się jak nie brat, nie bliźni, nie ewangelicznie, niezgodnie z nauczaniem Jezusa Chrystusa, niezgodnie z nauczaniem Kościoła. Wiecie Państwo, to wszystko, tak delikatnie mówiąc, jest podyktowane tym, że Jarosław Kaczyński no już naprawdę bardzo mocno jest zaniepokojony tym, że no jemu się wszystko wymyka z rąk, bo Karol Nawrocki, no, który miał się meldować do nogi do Jarosława Kaczyńskiego, robi swoje. E, Tutaj ma w tej chwili bardzo duży problem związany z Szymonem Hołownią. No nie wie, czy Szymon Hołownia dowiezie ten jego szantaż, czy nie dowiezie tego jego szantażu e, związanego z, z tą koniecznością e, zaprzysiężenia Nawrockiego szóstego sierpnia. Ale z drugiej strony ten zaprzysiężony Nawrocki no zerwie mu się całkiem ze smyczy. On już wcześniej musi mu pokazać, że to on jest w stanie spowodować, że hierarchowie Kościoła będą mogli mu pogrozić palcem. I dla niego to jest niezwykle ważna sprawa. No teraz to będą mogli mu, tak mówiąc brzydko, nafiukać, bo jak widzicie Państwo, ja nie bagatelizuję roli Kościoła w Polsce, ale ludzie doskonale sobie zdają sprawę z tego, w jaki sposób ci hierarchowie działają. I, i macie tutaj dokładny przykład tych, tych, tych działań Jarosława Kaczyńskiego. Najśmieszniejsze jest to, że bezinteresowny Rydzyk wychwala pod niebiosa Obajtka. Tym bardziej należałoby zabrać sprawę C B A, która zabezpieczyła akty, akta Fundacji Lux Veritatis. <laughs> Naprawdę to trzeba było posprawdzać i, i zrobić konfrontację pomiędzy Obajtkiem i Tadeuszem Rydzykiem odnośnie środków, które przeznaczał z Orlenu. Dziękuję Państwu za uwagę. Bardzo proszę o podniesienie łapki w górę i ewentualne wsparcie mojego kanału. Do widzenia Państwu.